Witajcie. Niewiele osób wie, że samochody elektryczne były bardzo popularne na początku XX wieku, czyli na długo przed pojawieniem się firmy Elona Muska. Jeśli weźmiemy pod uwagę ówczesne Stany Zjednoczone, to tylko 1/5 wszystkich samochodów w kraju była benzynowa, reszta to pojazdy elektryczne lub parowe. Nie udało się to na długo. Dlaczego i czy teraz uda się to zrobić? Samochody elektryczne są teraz w modzie. Ta gałąź rozwija się szybko w prawie wszystkich uprzemysłowionych krajach świata. Samochód elektryczny to jednak wcale nie wybitnie nowy pomysł. W rzeczywistości ma ponad 100 lat. Elektryczne samochody były tak popularne w Stanach Zjednoczonych na początku XX wieku, że w 1900 roku stanowiło około 1/3 wszystkich pojazdów na drogach. Sprzedaż pojazdów elektrycznych utrzymywała się na wysokim poziomie przez kolejne 10 lat. Podczas I wojny światowej zakup samochodu elektrycznego uważano za zachowanie patriotyczne, bo pomagało zaoszczędzić cenną benzynę na potrzeby wojska. Dlaczego w końcu jednak samochody elektryczne zniknęły? Stoi za tym historia rewolucji motoryzacyjnej połączonej z powstaniem koncernów naftowych. Samochód elektryczny był pomysłem wyprzedzającym swoje czasy. Aby spojrzeć na wczesne pojazdy tego typu z odpowiedniej perspektywy, trzeba zrozumieć zarówno sam transport, jak i dostępności energii elektrycznej w tamtym czasie. Pojazdy konne były używane jeszcze obok pierwszych samochodów, tak benzynowych, jak i parowych, czy właśnie elektrycznych. Silniki parowe okazały się niepraktyczne, bo wymagały stałego zaopatrzenia w wodę, a uruchomienie ich zajmowało dużo czasu. Samochody napędzane benzyną były głośne, emitowały szkodliwe spaliny i trzeba było je uruchamiać ręcznie. Wydawało się, że samochód elektryczny miał potencjał, ale technologia akumulatorowa nie stała wówczas na odpowiednim poziomie. Elektryczność pojawiła się w miastach dopiero na początku XX wieku. Samochody elektryczne zawitały na ulicach w latach 30. XIX wieku, kiedy Robert Anderson ze Szkocji opracował zmotoryzowany powóz. Pojazd ten nie był praktyczny, bo jego akumulatora nie dało się naładować. Gdy akumulatory stały się szerzej dostępne w 1859 roku, wynalazcy po obu stronach Atlantyku stworzyli prototypy pojazdów elektrycznych. Około 1890 roku William Morrison wprowadził sześciomiejscowy elektryczny pojazd, który osiągnął maksymalną prędkość 16 mil na godzinę. Był to okres wręcz prehistoryczny dla pojazdów elektrycznych. To zapoczątkowało jednak trend. Warunki drogowe poza obszarami miejskimi były złe, więc na początku XX wieku podróżowanie samochodem ograniczało się do miast.
To właśnie wtedy producenci zaczęli produkować pojazdy elektryczne. Mogły one pokonywać krótkie odległości, były ciche, czyste, a kobiety lubiły je, bo łatwo się nimi kierowało. W Stanach Zjednoczonych Thomas Edison zaczął opracowywać lepsze akumulatory do pojazdów elektrycznych, przez jakiś czas współpracując nawet z Henrym Fordem. Około 1898 roku w Niemczech Ferdinand Porsche zbudował pierwszy elektryczny samochód benzynowy, czyli prekursora dzisiejszej hybrydy. Samochody elektryczne stały się tak popularne w ruchu miejskim, że na początku XX wieku w Nowym Jorku, Bostonie i Londynie pojawiły się nawet floty taksówek elektrycznych. Do 1912 roku 38% pojazdów poruszających się po drogach w USA stanowiły pojazdy elektryczne, 40% było napędzanych parą, a tylko 22% to pojazdy benzynowe. Model T. Samochód elektryczny zapowiadał się obiecująco. Popyt zaczął słabnąć, gdy Henry Ford wprowadził Model T w 1908 roku. Zautomatyzowany system produkcji Forda pozwolił na sprzedaż modelu T za $650 do 1912 roku, podczas gdy samochód elektryczny kosztował $1750, czyli prawie trzykrotnie więcej. W tym samym roku w pojazdach benzynowych wprowadzono rozrusznik elektryczny. W rezultacie silnik samochodu nie wymagał już ręcznego uruchamiania, dzięki czemu samochody benzynowe stały się bardziej popularne. W 1912 roku w Ameryce sprzedano tylko 6 tysięcy samochodów elektrycznych w porównaniu do 82 tysięcy Fordów Model T. Były też inne istotne niuanse. Akumulatory do samochodów elektrycznych trzeba było często ładować. Elektryczność stawała się coraz bardziej powszechna w miastach, ale nie na wsiach. Dlatego niewygodne było ładowanie samochodu elektrycznego na wsi. Koszt elektrycznego samochodu w połączeniu z ograniczoną dostępnością energii elektrycznej poza obszarami miejskimi spowodował, że samochody tego typu były dostępne tylko dla zamożnych mieszkańców miast, a nawet wtedy ich atrakcyjność była ograniczona. W latach 20. miasta były połączone lepszymi drogami, a ludzie chcieli podróżować dalej. W tym czasie w Teksasie odkryto ropę naftową, a benzyny było pod dostatkiem i to w przystępnej cenie. Koncerny naftowe zdominowały branżę energetyczną. Samochody benzynowe szybko wspięły się na szczyt. Większość producentów samochodów elektrycznych zniknęła. Jeden z ostatnich, Detroit Electric, zaprzestał produkcji pojazdów elektrycznych w 1939 roku. Samochody benzynowe stały się od tego czasu standardem, mimo sporadycznych prób ponownego wprowadzenia pojazdów elektrycznych na przestrzeni wielu wieków.
To, co stare, dziś znów jawi się jako nowe. W latach 90. zainteresowanie zmniejszeniem zależności od ropy naftowej doprowadziło do renesansu eksperymentów z pojazdami elektrycznymi. General Motors podjęło nieudaną próbę wprowadzenia na rynek dwumiejscowego pojazdu elektrycznego o nazwie EV1. Znaczący przełom nastąpił w Japonii w 1997 roku. Toyota wprowadziła model Prius, pierwszy masowo produkowany pojazd hybrydowy, wyznaczając początek rynku hybrydowego i wzrost zainteresowania pojazdami elektrycznymi. Obecnie zmiany klimatyczne, zanieczyszczenie powietrza, ograniczone zasoby naturalne i stale rosnące zużycie energii razem radykalnie zmieniają postrzeganie pojazdów elektrycznych. Tesli przypisuje się otwarcie nowego rynku pojazdów elektrycznych z naciskiem na zaawansowaną technologię. Inni producenci samochodów obecnie budują pojazdy elektryczne tak szybko, jak to tylko możliwe. To nie koniec rozwoju. Stan akumulatorów stale się poprawia, liczba stacji ładowania rośnie, ceny stają się coraz bardziej konkurencyjne, a popyt konsumencki przyspiesza. Na początku XX wieku samochody elektryczne były modne i to samo dzieje się w 2022. Historia ma tendencję do powtarzania się i uczy nas, nawet jeśli nie zawsze sami wyciągamy z tego wnioski. Teraz przedstawiamy Wam historyczne zdjęcia z ówczesnymi pojazdami elektrycznymi. Wczesny ładowany samochód elektryczny, 1900 rok. Mężczyźni jadący samochodem elektrycznym zaprojektowanym przez niemiecką firmę Siemens i Halske pod Berlinem. Niemcy, 1882 rok. Camille Jenatzy jedzie samochodem elektrycznym własnej konstrukcji pod Paryżem we Francji. Stał się pierwszą osobą, która przekroczyła samochodem prędkość 100 km na godzinę, czyli 62 mil na godzinę. 1899 rok. Taksówka elektryczna na Manhattanie w Nowym Jorku, 1906 rok. Elektryczna zamiatarka ulic czyszcząca ulice w Berlinie, Niemcy, 1907. Samochody elektryczne na stacji ładującej, 1909 rok. Zwiedzanie elektrycznego autobusu wycieczkowego w Nowym Jorku, 1904 rok. Elektryczny buggy przed starym budynkiem Opery Metropolitalnej w Nowym Jorku, 1898 rok. Broadway, Times Square. Oprócz transportu konnego i tramwajów liniowych na zdjęciu są dwa samochody. Autobus turystyczny po lewej, taksówka po prawej. Oba są zasilane energią elektryczną. 1905 rok. Reklama samochodu elektrycznego, 1910 rok. Pani używająca urządzenia do ładowania swojego samochodu elektrycznego Columbia Mark 68 Victoria, 1912 rok. Roger Walls w swoim elektrycznym samochodzie, 1899.
Mamy nadzieję, że to wideo było dla Was przydatne i interesujące. Możecie je polubić, zasubskrybować nasz kanał i podzielić się opiniami w komentarzach poniżej. Przed nami jeszcze sporo ciekawych materiałów. Do zobaczenia wkrótce.